Odcinku będziemy grali w grę Brawl Stars.
No.
Mam dużo kont, wchodzę na moje najlepsze. Jest tu ze mną moja siostra.
To ja, Nusia.
No, oczywiście nie wiem jeszcze, na który kanał to wrzucić. Ale no, ja jestem Dechu. Ogólnie zostawiajcie łapki, suby.
I będziemy grać na dwóch kontach. Moim i Dechu.
Dechu. <laughs> Najpierw gramy może zbiory. A Rico, mam do niego gadżet.
Okej, a później gierka na moim koncie i tak będziemy robić.
Nie, nie zmieniamy tak kont. Nie ma sensu ciągle zmieniać, to będzie nudne.
To co ile gierek zmieniamy?
No, ja będę od boku tam podjeżdżał zawsze tą Emzi.
No nie zawsze Emzi, ale zawsze.
Nie no, zawsze na tych zbiorach zawsze będę próbował Emzi podjeżdżać. Ja się zajmuję ją.
E, niestety mają zero klejnotków.
No jeszcze. Ale oni mają dobrą taktykę, bo mają jakby wszyscy mają po trochę klejnotków. A nie jeden ma dużo.
No. No, oni tak mają niestety.
No, już mają zero.
Bo to Emz wszystko.
Zabiłem wszystko zdobyła, a potem już. No nie, cały czas ich zabijam, a oni to zdobywają.
Dlaczego Dechu masz tylko jeden?
Na razie, spokojnie, spokojnie. cztery cztery jest. Jak umrze ten Barley, to mamy przerąbane.
Jakby co, będziemy też na moje konto wchodzić.
No ona też się nazywa Domi jeden, bo robiliśmy challenge ze zmianą nazwy. No.
No i teraz za sześćdziesiąt gemów muszę zmienić.
sześćdziesiąt gemsów, czajcie. A pierwszy raz miało za darmo.
No niestety Supercell, czyli ten, co wymyślił tą grę. Niestety tak zrobił.
To znaczy, nie wiemy, czy to wrzucić na kanał Nard z Vipką, czy właśnie swój założymy. Jak myślisz?
Z Wipką, żeby ją zdenerwować jeszcze raz.
<laughs> Nie, dobra, może nie. Kim chcesz grać?
Leonem.
Nie, kogoś masz dalej trochę niż ktoś.
No to osiem bitowiec.
osiem bit, dobrze.
Ośmiobitowca sobie wybieramy.
Klasycznego.
Ach, i teraz ja gram Nusia.
No ty powinnaś zrobić pole na środku i podjeżdżać dużo ludzi, bo
O Dechu. Przed chwilą Dechu grał.
teraz Nusia gra. No, ona gra trochę gorzej, ale dobrze.
Bo mam swoje konto, ale Dechu mi pozwala na jego.
No, bo ja jestem fajnym bratem.
No fajny nawet.
Chcecie mieć fajnego brata?
To zamawiajcie.
Co to było?
Ale aż tak?
Lepiej wszystko zamykamy.
No okna może. To lepiej zostaw je zamknięte. <laughs> O, proszę Niusia, no coś nam czasło w domu.
Może jakaś burza czy...
Coś nam czasło. Ja przeję...
Ja się przestraszyłam strasznie.
Dlatego ja przejąłem gierkę, no ale już gra Niusia.
No ja, ja już.
Hmm, widać chyba, nie? <laughs>
Bo tak mi serce. Myślałam, że jakiś grzmot czy coś nam walło w domu.
No można się było przestraszyć. Ej, bo zaraz przegracie. Się zbierać.
Ej, ten kiełek! Tu zotworzy krzaki.
Hm.
I ma.
Ej, bo ma, jak ta, tą pan cię zabiją, to ty to podbierasz, nie?
Ta. Ta, spoko, spoko, spoko.
No teraz ich musisz chronić.
<laughs> Podskoczyłam, jak kiełek stworzył na mnie krzaki.
No dobra, już się muszą sami <laughs> bronić. Wygracie. Git. To wchodzimy na konto Niusi.
Ani, ani razu.
Ona ma Sandy i Bibi z jednej skrzynki. Pokażemy wam taki lifehack, jak łatwo dropnąć postać, jak będzie miała skrzynkę. Chyba że to jeszcze na tym koncie nie, nie mam skrzyneczki. To idziemy na jej konto. Ja tu mam już takie coś, ja mam chyba z osiem kont.
No, będę mogła ja pierwszy raz.
Mo- na moim drugim koncie
No.
mam dwa tysiące pucharków, co i tak jest bardzo dużo.
A ja tu umieram na ośmiobitowce.
No. Nikola. Grasz Sandy, zbiorę. No bo trzeba gwiezdny żeton zdobyć, bo big boxy są fajne. O, nędznik.
Nędznikiem, czyli jestem najgorsza stąd.
Albo najgorsza, no tego to w sumie nie, sami nie wiemy.
Najgorsza.
Supercell pewnie nawet tego nie wie.
Mama nam tłumaczyła po angielsku nędznik.
Nie. To jest polski wyraz.
Nie.
Nie.
To znaczy, że bardzo słaby. <laughs> A ja jestem nędznikiem?
No.
Czyli jak przegramy, to i, i tak dostanę puchary. To jest fajne.
Plus. Nie no, dostaniesz minus i plus.
Plus i minus dostanę.
To będzie najbardziej bekowe.
Patrzcie, jaka mgła i przeciwnicy mnie w niej nie widzą.
Przecież lud, oni umieją grać Nikola w Brawla, nie musisz już wszystkiego.
Nie, niektórzy nie wiedzą, co to brał. Niektórzy nie wiedzą, co to brał.
Wszyscy wiedzą. Niedawno to było sławne, a więc...
Nie. Naprawdę?
No.
O nie, problem nie działa.
Wtedy co zacząłem w to grać, to to było sławne.
A, przez, przez to zacząłeś w to grać, tak?
Tak.
Dech.
Nie zdychaj! No i zdechł.
<laughs> Lepiej dechu mnie nie posmucaj jeszcze bardziej, niż musisz.
Nie muszę w ogóle.
Isy, isy, isy. Patrz, widzieliście jak wykopał.
U nich trzeba tą Jeskę, tą nową, u nich trzeba wszystkich zabić, bo oni wszyscy mają przynajmniej jeden.
No widzisz, znowu zdechłam. Przez ciebie.
<laughs> Zdechu, zdechłaś? O nie.
Nie widzisz, jestem decyzji.
Trzy trzy. Jakby ktoś miał wszystkie klejnoty, to miałby już odliczanie, ale jak ten El Primo umrze, to macie przerąbane. <laughs> On co stoi w krzakach u nich na połówce. Co jest mega głupie. No zabij tą Jeskę, żeby jak co to zabić.
O nie, no nie, no nie.
Jeska, <laughs> dawaj!
Ona ma trzy.
O, do, jak tego El Primo wykryją, to macie...
A gdzie ten El Primo?
Kogo to obchodzi?
<laughs> Jak ja go wykryję, to będzie fajnie.
<laughs> Nikt go nie wykryje.
<laughs> Ej, ludzie, szukamy...
Ej, dziewięć dziewięć jest.
Szukamy naszego El Primo, bo nam nie pokazuje, gdzie ten głupek.
O, tu jest. O kurde.
O kurczę, ma siedemnaście?
<laughs> Trzeba go trochę bronić.
O kurczę!
No i go kurczę trochę działko zabiło.
Zabili go, chociaż miał osiemnaście?
Ło, osiemnaście.
No widzicie?
Lepiej. Wyszło z Brawla.
No niestety.
Typowa Niusia.
No <laughs> ja tak umiem.
Przez to mogłoby nam film skończyć. Macie dwadzieścia jeden. A więc nawet jakby Jaska umarła, to by było jeszcze przez chwilę odliczanie.
Okej, ludzie, zaczekajcie.
Z tą skrzyneczką może zrobimy.
Może...
Ło, plus dwanaście będzie.
Patrzcie! Bo nędznik to za co dostałam cztery.
Ło, będzie skrzynka, będzie, nie?
Będzie, będzie Dechu, patrzcie. Naciśniemy sobie.
Ale nie jest, starczy, nie? Starczy to lepiej działa.
Solo sobie zagramy.
Ja.
No.
Moja kolej.
I naciśniemy w tym samym momencie graj i skrzynkę.
Skrzynkę. I wtedy po gierce możesz mieć na przykład zadymiarza nowego tam. Tak? Niusia dropła z jednej skrzyneczki dużej Sandy i Bibi. Chyba się nie udało.
No, chociaż Dechu naciskał, ludzie.
Wipka jest w domu, ale nie wiem w sumie co robi. O, boss.
Pewnie siedzi na telefonie jak zawsze. Albo czaska z książkami.
Jak zawsze ja. <laughs> Jak zawsze ja. No jak zawsze ja X D.
Cicho, Dechu.
X D. Crow, który ledwo żyje. Bo Pamcia go prawie zabił.
Kruk to jest.
Crow! Mówię tak jak wszyscy, a nie tak jak ty. To jest odcineczek.
To jest kruk, ludzi.
Jakim cudem, no.
Gramy jeszcze?
No gramy, gramy. Nie wychodzimy, czy wychodzimy? Sprawdzam, czy dropiliśmy postać.
Okej, ludzie, sprawdzamy. Nie.
Nie, nie otworzyła się skrzynka.
Nie otworzyła się skrzynka. A więc ja sobie Bibi zagramy.
To teraz już nie wychodzimy z gierki. I Bibi, Bibi, wbijamy się na... Dopiero jak wbijemy na czternastą, to wychodzimy z giery, dawaj.
Ulepszymy. Okej,
Chyba się teraz udało.
Chyba się nie udało.
Tak, jesteśmy w ogóle niezgodni.
Bo to rzadko się udaje.
O, tik, tik, tik. Dawaj tika, bo tik to lamus.
Tak, no tik słaby.
Jeszcze by ci ukradł Power Cube'y. I pamiętajcie, trzeba kraść Power Cube'y.
No.
To dużo pomaga. Jak jest gdzieś Power Cube, to go zdobądźcie.
Tak. No a nie czekajcie, żeby to była przynęta.
No, Power Cube to Power Cube. Ma, ma być.
No właśnie.
No nie.
No nie, bańka się nie udała, bo niestety
To trzeba ją odpychnąć. Musisz czekać i ją odpychnąć.
czekamy, aż będzie tutaj różowe. Okej, jest.
Nie odpychniemy szelkę.
Pa, pa.
Pa! Masz ją na dwa razy. Jeszcze raz? Jest git.
Uwa- uważajmy teraz, musimy sobie postać w krzaczkach.
Już nie.
Okej, już nie, już nie, już nie, Dechu, spoko.
Tam ktoś jest.
Szukamy ludzi. O, już jest wielkie starcie.
Ciekawe z kim.
No.
Ja obstawiam Nitę, bo lubię Nitę.
Pokażemy wam, co to nie tak, jak nie wiecie.
Kto nie wie? Tak to by tego nie oglądali.
Ej, halo, ludzie, gdzie jesteście? O, ta nowa.
Jadky.
Jacky.
Ma trzynaście.
My na nią mówimy ta nowa.
Ma trzynaście, to trzeba ją do mgły wepchnąć. Trzeba, musisz ją jakby tak cały czas odpychać po trochę, nie?
Okej, ludzie.
No to jest jakby, jakby moc Bibi, że może odpychać.
No kurczę. No ale drugie miejsce, dobrze.
A drugie miejsce.
Teraz dajemy zagraj ponownie.
No.
Dechu, nie dawaj wyjście. O, już trzynasta ranga na Bibi.
Jeszcze czterdzieści pucharków i będzie kolejna. O kurczę, kolejna skrzynka. Dawaj, otworzymy ją też, nie?
Okej. Ja.
Tamta się nie otworzyła.
O no, teraz mamy dwie skrzynki. Okej, będziemy robić opening.
To jedną normalnie.
Będziemy robić opening.
No, na koniec odcinka. Nie? Na koniec.
No. No koniec odcinka, jak uzbieramy dużo. Pamiętajcie o zostawianiu lajka, łapki w górę.
Łapki. <laughs> Łapki w dół.
Nie, ale prosimy, żeby nie łapki w dół, jak Dechu mówi.
No ale jak wam się nie podoba, to nie możecie zostawiać łapek w górę. To nie zostawiajcie nic. Albo dawajcie, bijemy pod tym filmem rekord łapek w dół. Rekord świata, wtedy będziemy słabi.
Nie, ludzie, ym, prosimy was.
Łapki w górę, w dół, mniej tych łapek w dół ma być niż w górę, bo wtedy ja się załamię.
I prosimy o subskrypcję z dzwoneczkiem. Niestety nie mogę wam pokazać, jak mam na paluszku.
Żeby przychodź. No bo jeszcze tego nie umiem. Muszę zadzwonić do kogoś, do Dąbka. Może kiedyś będzie gościem Dąbek, taki gościu. <laughs> Nie no serio, rzuciłem bańkę. Wraca! <laughs> Myślałem, że wróci i zabije tego krowa.
A może będziemy wam wysyłać śmieszne momenty?
No ale to musicie wy nam też przysłać.
No, prosimy was. Na szczęście odpychnął sobie głowę.
<laughs> No.
<laughs>
Bye bye.
Jak zabić głowę Tika?
Ciągle ją odpychać.
<laughs> A w końcu umrze, no bo głowa Tika nie może mieć dużo punkcików życia. Ten kolta trzeba wepchnąć do mgły albo do kroła. No nie, prawie go wepchnąłem pod meteoryt.
Albo...
O, ucieknie ultem. Cześć.
No i brawo.
Trochę lagowało, ale dajemy zagraj ponownie, oczywiście.
No,
Bo
no tylko skrzyneczkę przed chwilą mieliśmy.
trudno, no nie.
Dwa, yy, no zagraj ponownie.
Mm, zagraj ponownie. Jeszcze nie wbijesz, nie wbiliśmy czternastej rangi.
No.
To jak wbijemy czternastą rangę to i zrobimy opening, to już kończymy. Bo to nie może być za długi filmik, nie?
Nie tylko czternaście.
Czternastą.
Piętnaście.
Czternastą. Piętnastą sobie wbijesz za odcinek. O, to nowa słabiaczka.
O, Bibi.
Ale ta Bibi ledwo żyje.
Cóż.
Popchnij do niej szelkę. O, nie umiesz grać Bibi jeszcze.
Bye bye. Zrobiliśmy.
Nie możesz jej odpychnąć, jak tak stoi.
No właśnie.
Ona specjalnie tak stoi.
No właśnie.
No bańka ją porko biłka.
No niestety bańka.
Trudno ci będzie, bo masz mało power cubesów.
No mam dwa.
Jak to Supercell nazywa? Kostki mocy. Wepchnij do mgły. Ona zabiła gościa, który miał siedem. Jakby nie miała tarczy, to by nie wygrała bitkę.
No niestety miała, no, jeden pucharek.
To prawie dwa. Ludzie, dobra, kurde, zaraz mi nagrywarka wysiądzie, ale nagrywam dalej. O, słabiaczka. Mam bi, ale...
Ale to nie to konto.
No, to twoje.
To moje konto. A może ludzie, możecie nam pisać w komentarzach. A nie, bo YouTube nam wyłączył.
Mm. To nie możecie pisać, ale piszcie.
To piszcie na Dominika.
Walić na Messengerze VIPki. Ja nie mam Messengera.
Okej, to na
Na mój numer pięć siedem sześć trzysta dziewiętnaście, coś tam, coś tam, coś tam, bo rodzaj. <laughs> Ej, ale tu ciągle tracimy puszki. Kończymy. Ty grasz i kończymy. Opening Jack. Może coś dropniemy.
dwóch skrzynek.
Trzech albo czterech.
Kto tam?
Czemu nie zabijasz, bo...
Jessie, co chce? Skrzynkę.
Zabić cię.
<laughs> Jaką? Dużą. <laughs>
Po co?
Bo jej się chce.
W ogóle jaka postać według was jest najgorsza?
Bye, bye.
Tik.
T, T, tik, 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 tik.
Według mnie też tik.
A no, dużo jest dobrych postaci. No wszyscy są prawie dobrzy. No nawet Tik jest dobry, jak nim dobrze grasz.
O, no ale... Ale dla nas nie jest słaby.
Ja dobrze, mam go na piętnastej randze.
A ja go mam. A może będziemy robić challenge różne w Brawl Stars?
Ale to już założę do tego specjalny kanał. Nie na Devini, bo to jest wspólny z Vipką.
Ona nie cierpi Brawl Stars.
No. No, my jak chcemy sobie nagrać, to zawsze ble, ble, ble. Tego nie wrzucimy na... No ale wpadajcie na Devini, jak to nie, jak ten film tam nie trafi. Tylko na mój lub Niusi kanał.
Patrzcie, jak to wygląda. Dom jeden.
Ktoś jedzie. <laughs> Pewnie Karl. <laughs>
<laughs> O, przyjechał do nas Kolcik. Ej, ludzie.
Trzeba wepchnąć.
Cześć, Colt.
Ej, czekaj, aż on tu przyjdzie. Nie przyjdzie. Nie, on jest za mądry. Mogłabyś go wepchnąć. Gdzieś. Nikola, uciekaj.
A tak, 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 tak.
No i cię zabił.
Nie, bo powiedzieli, żebym uciekała.
No, bo miałaś uciekać. Dobra, nieważne. To są kłótnie bez sensu. Nie słuchajcie.
Ja robię opening, bo to mój.
No, trzy skrzynki. No, dawaj, Niusia, szybko.
Hop. I wo.
Ostatnią będziesz mogła tak w, przed, w gierce.
O, gadżet!
O, gadżet. Dobrok.
Dobroka!
To zagraj sobie tak gierkę. Nieważne, że teraz moja kolej.
Tu jest gadżecik.
Odrzutowe sznurowadła. I skrzynkę jeszcze otwórz przy tym.
Nie wiem.
Najpierw skrzynkę, potem to. Najpierw nacisnęłaś graj. No to już ci więcej nie dam.
No.
Ja otworzę. Mogę tą ostatnią ja otworzyć? Wiem, że nic nie drobno, ale... Tam są cztery skrzynki.
Gadżecik. Chcecie zobaczyć?
Pokaż im gadżet.
Patrzcie, skacze. Hop.
I zostawię jakby taką bombę.
<laughs>
Coś takiego, pali się.
A, nieważne, nieważne, nieważne.
No i ja nic nie obchodzi. No czemu go nie zabiłaś?
Nie wiem, on jest takim słabiakiem, że mam tylko jeden gadżet. Bo ogólnie postacie mają trzy gadżety, mogą tylko trzy razy.
Albo dwa.
No.
Na przykład enzym.
Mm.
No, na dziś kończymy.
No.
Zostawiajcie łapki, suby.
Jeszcze Dechu otworzy
A, jeszcze skrzyneczkę otworzę.
skrzynię.
Jo, udało się. Sorry, że tak gierką, ale tak wyszło.
No nie chcieć dać graj. Po prostu chcieli zagrać, to było wiadome.
Znowu jesteśmy z tej samej strony, to jest mega dziwne.
Nie, po prostu to było miejsce wybrane dla nas, jakbyśmy grali.
Ej, za, to trochę wali przeciwnik. Kurde, nie umiem grać. To znaczy, nieważne, że na jednym koncie mam dwanaście tysięcy. No po prostu. Tak wyszło. Przepraszam, że straciłem dwa pucharki. O, i że nic nie dropłem. Dobra, na dziś kończymy. Pa!
Pokażę wam jeszcze moją Shelly.
No, ona ma prokozak.
Patrzcie. Gadżecik.
I jedna gwiezdna moc.
I jedna gwiezdna moc.
Czekajmy na plaster. Pa!
Pa.
<laughs> Dobra, gicior.